Cześć, dzień dobry, dzień dobry, witam na kanale, już to powiem, Świat Linuxa. E, witamy, bo tam bajejon, Miśka sobie śpi, tak o, o, no śpi sobie, no trochę podświetlona, ale miesza z tym. Dobra, y, dobrze ludzie, parę dni temu wyszedł sobie Gnome czterdzieści sześć beta, więc ją pokażę oczywiście na żywym sprzęcie, zobaczycie sobie, jak to pracuje. Całkiem fajnie do kompletu powiem to tak z góry T G S. Postaram się powiedzieć, jakie są mniej więcej nowości, bo jest tego troszeczkę, troszeczkę sporo. Więcej informacji oczywiście możecie uzyskać na stronie domowej Gnoma, tak, Gnoma. Używam oczywiście GnomeOS Nightly wersja beta. No to tyle, zapraszam. Oczywiście w pierwszej kolejności przeleci, przelecimy sobie, jak to pięknie brzmi, szczególnie pod wieczór albo rano, nieważne. Zresztą stronki internetowe dotyczące newsów. Po pierwsze, jak coś, to jest to discourse gnome kropka org. Pełne info, co i jak można zrobić. Po pierwsze, można pobrać sobie to jako plik normalny I S O, tak, do nagrania, uruchomienia czy to w maszynie wirtualnej, czy na żywym sprzęcie. Ewentualnie dla osób, które chcą, można sobie to skompilować, tego Gnoma całkowicie od zera, jest tak jak najbardziej opcja. Zmiany. Zmiany, jakie tutaj zaszły, są to zmiany, można powiedzieć, głównie yy, troszeczkę pod maską, jednakże jest też zmian kilka widocznych. Przede wszystkim mocno, bardzo mocno jest zmieniony mm, układ, czy panel sterowania Gnome. Tu wiele osób może się wkurzyć, dlatego że mają swoje przyzwyczajenia, tak? Natomiast w tej wersji jest różnica, jest duża różnica, wiele rzeczy po, poprzestawiali i można dostać trochę różnych dziwnych rzeczy, więc niektórym melisę zalecam, naprawdę. Taką buteleczkę, myślę, że dwieście pięćdziesiąt wystarczy na sesję z Gnomem. Więcej info oczywiście, jak najbardziej linki są pod filmem, gdyby ktoś chciał, że nie będę tego wszystkiego omawiał, co, gdzie i jak, bo jest tego naprawdę dużo, a poza tym są to rzeczy programistyczne, głównie dla programistów, tak? Więc jak ktoś będzie mocniej zainteresowany i tak dalej, to naprawdę linki pod filmem. Ewentualnie do kompletu jeszcze na szybkości. Oczywiście nine to five Linux jak najbardziej to ogarnął, pokazał, opisał, co jest tutaj pozmieniane. Poza tym oczywiście Debug Point. Bardzo fajna stronka, polecam, bardzo, bardzo polecam. Na Debug Poincie jest to mocno również pokazane, co jest dokładnie zmienione. Jest tutaj także porównanie starej wersji a nowej wersji. Jeżeli chodzi głównie o ten panel sterowania, gdybyś ktoś chciał sobie na dzień dobry na sucho porównać, to zobaczcie, jak to wygląda. Niektórzy, tak jak powiedziałem, mogą tutaj dostać, delikatnie mówiąc, yy, zawału. Zobaczymy, co będzie w wersji pełnej, która powinna ukazać się chyba w marcu, czyli z połowy marca. No i oczywiście Ubuntu, Ubuntu dwadzieścia cztery zero cztery L T S dostanie nowego Gnoma, między innymi.
No, tak to wygląda na wielkim, wielkim skrócie. Ja zapraszam tutaj do na żywą maszynkę. Mam nadzieję, że długo, dużo czasu Wam nie zajmę i zobaczycie mniej więcej, jak to się tutaj nam zachowuje. Zapraszam. Tak nam się prezentuje pulpicik Gnome, tak jak mówiłem już wcześniej, Gnome O S, wersja Nightly. Ładna tapetka, to trzeba powiedzieć. To, co bawiłem się dzisiaj parę godzin tym, tym systemem. Oczywiście Ryzen tysiąc sześćset X, Nvidia dziesięć siedemdziesiąt osiem gigabajtów V RAMu, szesnaście gigabajtów RAMu i S S D do kompletu, tak? Czyli taki standardzik. Powiem tak, że ten Gnome stał się moim... Ja mam takie wrażenie, że on jest dużo szybszy. Tak jakby, nie wiem, jakoś jak polepszyli wydajność, albo może animacje są szybsze. W każdym razie jest tutaj, można powiedzieć, spora, mm, różnica. Jeżeli chodzi o zainstalowaną aplikację, wiadomo, że w innych systemach będzie to inaczej wyglądało, jak już ten Gnome wyjdzie, bo każdy dokłada ewentualnie swoje. Postaram się tutaj odpalić również aparat, znaczy kamerkę, żebyście zobaczyli, jak to sobie tutaj działa. Kwestia jeszcze tak na szybkości, grzebanie w terminalu raczej odpada, dlatego nic tu nie jestem w stanie zainstalować, bo to jest system mm, tylko do odczytu, tak jest zrobiony Gnome O S. Dlatego nie, nie mam tutaj NeoFetcha, nie mam żadnych innych narzędzi. To, co mogę wam pokazać, mm, chociaż to jest mało wspólnego z Gnomem, kernel sześć sześć dziesięć, tak nam tutaj to wygląda. Zajętość pamięci na start, na dzień dobry, jeszcze nic nie robiłem, jakieś osiemset dziewięćdziesiąt mega. Znając życie, jak się zainstaluje normalne stery, powiedzmy, czy tam Nvidia, czy innych rzeczy, to grubo urośnie, tak? To samo rzeczy dodane przez Ubuntu, czy rzeczy dodane przez Fedorę, to może wszystko urosnąć, więc nie cieszcie się, że nagle Gnome zajmuje oś-, dziewięćset megabajtów, a nie półtora giga, tak? Bo to, to zajmuje tylko wyłącznie w tym systemie, dlatego tak nam tutaj temat wygląda. Dobra, przejdźmy sobie do rzeczy bardziej, bardziej konkretnych. To, co powiedziałem, tutaj zmian dużych nie ma. Głównie to, co mówiłem, programiści zaczęli grzebać pod spodem, plus zmiany w panelu sterowania. I tu jest po prostu, tak jak powiedziałem, niektórych może pokręcić troszeczkę. Rzeczy V P N-owe i tak dalej, to wszystko wygląda dokładnie raczej tak samo, tak jak było przedtem. Więc konfiguracja tego jest spoko. Bluetooth dokładnie też działa, wszystko jest ok. Tu w tej chwili mamy przeniesione ekrany, co już widać, nie? Że ekrany były przedtem dużo, dużo niżej. Tutaj był wygląd na pierwszym miejscu. Natomiast teraz jest dodane to. Jako że to są sterowniki Nouveau, to raczej mi to nie odpali, chyba że, chyba że się cud stanie. No nie, no na Nouveau to nie działa, na zastrzeżonych jak najbardziej tak. Yy, teraz drugi panel. Dźwięk wygląda w ten sposób. To jest chyba dokładnie to samo, co mm, było przedtem. Kwestia zasilania. No, nie pokazuje mi tutaj, normalnie w Gnomie pokazywało mi baterię, w tej chwili tego tutaj nie ma, być może dlatego, że jest to beta. Resztę ja sobie tutaj po, pozmieniałem troszeczkę, no ale to już pomińmy temat. Wielozadaniowość jest dokładnie to samo, tutaj rzeczy nie ma. Tak jak mówię, są zmienione kolejności. Kolejna rzecz, działa bez najmniejszego problemu zmiana tutaj.
To się przeważnie sypie w Ubuntu, tak mi zauważyłem, czasami w Fedorze, to przełączanie. Tutaj tego problemu nie ma. Tapetki są naprawdę ładne. To trzeba im przyznać, że, że naprawdę zrobili fajną, kawał, kawał fajnej roboty. Ładnie to się po prostu tutaj prezentuje. Wiadomo, że każdy system zrobi to po swojemu. No to to jest norma. Rzeczy programowe, z tego co wiem, nie ma tutaj jakichś wielkich udziwnień i tak dalej, i tak dalej. Chyba że ktoś coś zauważy, bo ja Gnoma po prostu już od bardzo dawna nie używam. Jeżeli chodzi o powiadomienia, tutaj się powinien screen ładny pojawić. Mam nadzieję, że będzie, bo ja tu żadnych powiadomień po prostu nie mam, więc wam tego pokazać nie mogę. Ale powiadomienia teoretycznie mają być jakoś grupowane. Jeżeli parę aplikacji różne dają wam różne powiadomienia, to to będzie po prostu zrobione w grupach. Być może zostanie to przełożone na Gnome czterdzieści siedem, nie wiadomo jeszcze. W każdym razie tutaj się znajduje duża zmiana. Wyszukiwanie wygląda w ten sposób, więc chyba jest dokładnie to samo co było. Konta online, cała reszta także. Teoretycznie to chyba też udostępnianie plików i tak dalej, i tak dalej. Tu jest dokładnie to samo. Ja widać, że kolejność jest zmieniona, nie? Czyli jak ktoś jest przyzwyczajony, no to, to tak jest. Panel myszy, to oni mówili, że tutaj jest coś zmienione, ja nie zauważam różnicy. Klawiatura jest dokładnie chyba to samo, kolor drukar-, drukarki nie podpinałem, szczerze mówiąc, nie mam pojęcia. Tutaj w ułatwieniach dostępu podobno coś jest zmienione, nie wiem, można sobie zobaczyć, ja to przelecę znowu, tak? Coś na szybko, zobaczymy sobie, zobaczycie sobie, czy jakieś zmiany tutaj są, czy nie. To jest chyba nowe, a propos słuchu, ale nie, nie dam głowy, tak mi się kojarzy. Pisanie, tu jest chyba dokładnie to samo, kursor tekstowy, w każdym razie tych ustawień jest tutaj troszeczkę. Zauważcie jedną rzecz, że to się świetnie zachowuje, to się zachowuje bardzo, bardzo dużo lepiej niż poprzednia, poprzedni Gnome. Nie, mam, mam wrażenie, że tu jest po prostu coś, coś poprawione, tak? Jeżeli chodzi o prywatność, bezpieczeństwo, tu są zmiany, bo to pamiętam, że to wygląda troszeczkę inaczej, jest chyba więcej, więcej opcji. Może mi się wydaje, ale, ale takie mam wrażenie, że jest to też inaczej to troszeczkę się tutaj zachowuje i wygląda. To chyba wszystko przedtem było na jednym panelu. Takie mam wrażenie. E, kamera. No to teraz podłączymy kamerkę, zobaczycie, o co chodzi. Ok, podłączyłem kamerkę, włączyłem aparat i pojawia mi się coś takiego. Włączyć kamerę, program aparat potrzebuje dostępu. Jasne, udziel dostępu. Dzień dobry, wiem, ciemno i nic nie widać. Nie, jakoś to, jakoś to cudem działa, spoko, jest ok. I ok, mamy apara-, apa-, ap-, aparację, aplikację kamera, dźwięk migawki, do, dobra, pod-, podajmy sobie z tym spokój. No i mamy tutaj informację przy okazji na pasku, że kamera jest w użyciu, tak, że mamy ten, czyli ktoś nas ewentualnie podgląda. Dozwolone programy, no ja tutaj nie mam nic innego zainstalowanego, ale można, jak tak widać, u-, udzielać lub nie dostępu do tego.
W ten sposób, ok. Blokada, lokacja, kamera to jest dokładnie to samo. Zabezpieczenie urządzenia. No nie mam tutaj U E F I włączonego w tej chwili, znaczy U E F I mam, tylko nie mam Secure Boota, tak? Więc ten, dobra, nie będę was tą kamerką już straszył, bo to koszmarny obraz jest z tego, no cóż. Teraz lecimy dalej. System, to, to jest coś nowego i uwaga, wow, no nie, poznikało sporo rzeczy. No, no tak to wygląda tutaj. Część po polsku, część nie po polsku, no ale tak jak mówię, to jest wersja y, gnomowa, tak? Znaczy GnomeOS, więc, więc to jest norma. Remote Desktop, teoretycznie to się, to się mocno, mocno rozbudowało. Jak to działa, nie wiem, może, może kiedyś to posprawdzam, postawię jakąś windę na, na wirtualce i będziemy się bawić z R D P.
Jak to
Jak to się zachowuje, albo będę się z innego pingwina na to, na to cudo łączył. No na dzień dzisiejszy, jak widzicie, same, same zmianki tutaj w ten sposób wam mogę pokazać, nie? Dostęp do S S H, nie, nie pamiętam, czy był, czy to się włącza w ten sposób, przedtem włączało, czy nie. czterdzieści pięć GNOME i tak dalej, nie mam pojęcia. No i mamy tutaj w końcu, w końcu mamy informacje systemowe w ten sposób, ale znowu trzeba klikać. No, z jednej strony fajnie, kurde, mogliby to zdjąć, bo to po prostu jest koszmarna rzecz, aby ktoś chciał zrobić screena teraz, jednego i drugiego, to sobie nie zrobi, bo, bo, kurde, trzeba jakieś tweaki instalować. No dla mnie to jest bezsens, autentycznie. To chyba się nazywa okna mo-, modalne czy modalowe, nie pamiętam tej nazwy dziwnej. W każdym razie to powinno być na dzień dobry rozłączone, no bo ja chcę zrobić screena i jak mam tego screena zrobić? Nie zrobię, nie ma takiej opcji, nie? No widzicie Wayland, sterowniki Nouveau, to nie są sterowniki Nvidia, ponieważ GnomeOS nie zawiera strzeżon-, innych sterowników, tylko wbudowane. W każdym razie trzeba tu się mocniej trochę naklikać.
wskazywane, nie?
Kiedyś było prościej, no ale być może dla paru osób, czy wielu osób na przykład będzie to po prostu lepszy temat, nie? Filtry kolorów, zobaczmy sobie, jak to będzie wyglądało. No to chyba nie za bardzo to działa, szczerze mówiąc. No nie działa. No nouveau, no, no, no czemu się dziwić, nouveau, to, to jest, to jest niestety standard, tak? Dobra, czyli myślę, że tą rzecz mamy już mniej więcej omówioną. Teraz kolejna sprawa. Pliki. Nautilus nam się, szczerze mówiąc, znowu mam takie wrażenie, że to się szybciej odpala. No niestety nie mogę tutaj serwera podłączyć w N F S-ie, bo nie działa mi. N F S po prostu nie chodzi, kurde, a sam by nie zrobiłem. Wiem, parę miesięcy już minęło, ja dalej nie zrobiłem. W każdym razie teoretycznie to, to jest szybsze moim zdaniem. Podobno również, jeżeli dany folder, folder, katalog zawiera, nie wiem, tysiące, dziesiątki tysięcy plików, to przełączanie tutaj między listą a takimi rzeczami staje się dużo szybsze. To samo jest usprawnione mocno wyszukiwanie. Ja, ja praktycznie nigdy wyszukiwania tutaj nie używałem, więc wam ani nie powiem, czy to jest szybsze, czy nie. Zresztą tak jak mówię, no nie ma na czym czego wyszukiwać za bardzo. Mogę spróbować jedną rzecz, odpalić tutaj GNOME O S-a i, i nie wiem, bin na przykład, tak, gdzie tych plików jest sporo i zobaczymy sobie w ten sposób, ale No ja różnicy nie widzę, kurde, no dla mnie jest lag lekki, no jest, bo jest, ale może to działa, może to jest szybsze niż było przedtem, tak? To, to jest inna bajka. Powiększyć mogę tylko do takiej wielkości, a jeżeli zmienię sobie w ten sposób, no to aż do takiej. No tak to wygląda. No. Wrócę, wrócę jeszcze na chwileczkę tutaj do plików, ponieważ doczytałem, że tu jest, to jest coś nowego podobno. Wyszukiwanie wszędzie, ustawienia wyszukiwań. Sorry, zamotałem się trochę. Podobno to jest, to jest ulepszone, dodawanie lokalizacji i tak dalej, i tak dalej. Dajmy sobie tutaj, nie wiem, muzykę. Nie wiem, czy to jest coś, coś super nowego, czy, czy nie. Teoretycznie to jest jakoś lepiej ogarnięte. Tutaj piszą, że wyszukiwanie bieżącego folderu, wyszukiwanie globalne, całkiem nowy przycisk dodany do nowego panelu, umożliwiający natychmiastowe przeszukiwanie całego systemu w poszukiwaniu żądanych plików. Dodatkowo korzyści, tutaj ulepszona, ulepszone wyszukiwanie jest szybsze, ulepszona eksploracja, wyszukiwanie globalne umożliwi łatwe odkrywanie plików niezależnie od ich lokalizacji, ulepszony przepływ pracy, zwiększona wydajność, intuicyjny interfejs, bla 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 bla. No, no, kolejna rzecz, która tutaj teoretycznie przeszła z, zmiany, to są oprogramowanie. Czyli te, kurde, ten zaczyna mnie wkurzać ten doramie od mikrofonu, jedzie cały czas do góry, masakra. I teraz tak, przejdźmy sobie tutaj do wyszukiwania. Evolution i tutaj dodane zostały tak zwane plakietki, że jest to oprogramowanie zweryfikowane. Czemu w języku angielskim? Przecież powinien być w polskim. Evolution było po polsku, chyba że ja czegoś nie wiem, szczerze mówiąc. W każdym razie do programów zostaje dodany taki status verified, że jest to prawdziwe, oryginalne oprogramowanie zweryfikowane przez dostawców tutaj tego, tak? W tym przypadku GnomeOS jest to FlatHub, w przypadku Ubuntu będzie pewnie Daty.
Snap.
O, można sobie włączyć. Dobre, te, nie wiem, czy to było, szczerze mówiąc nie wiem, ja teraz mówię na ślepo trochę, że automatycznie będzie sprawdzać aktualizację, czy manualnie będziemy sobie robić. Fajne, bo czasami, tak jak mówiłem już nieraz, że niby te automatyczne aktualizacje pomagają bardziej zabezpieczyć aplikacje, system i tak dalej, i tak dalej. Ale nieraz możecie pobrać sobie na dzień dobry, ktoś coś zepsuje, któryś programista i będziecie mieli zepsutą tą aplikację na dzień dobry. Najnowsza wersja, tylko że zepsuta. A powrót do starej może być małym problemem. Przeglądam jeszcze tutaj, sorry, że tak trochę dziwnie patrzę, ale przeglądam sobie tutaj nowości.
Problemem, tak?
Na nine to five Linux jest to fajnie opisane. Przeglądarka Loupe ma jakieś tam y, trochę skrótów klawiaturowych Shift Delete y, do trwałego usuwania obrazu. Tutaj na, dodatkowo na przykład aplikacja Gnome Maps ma poprawkę w becie.
A propos renderowania tarcz autostradowych przy użyciu definicji O S M Americana. Cholera wie, o co chodzi, no ale dobra. G-, g-, gra w szachy, czyli Gnome Chess została zaktualizowana do czterdzieści sześć, poprawiona, podświetlenie figur, bla bla bla, bla bla bla. Już nie będę wam tego pokazywał, bo pewnie nikt, nikt w to nie gra. Y, tutaj mamy jeszcze aplikacja Gnome Connections otrzymała weryfikację certyfikatu dla protokołu R D P, obsługę domen, tekst wprowadzający i inne ulepszenia. No okej. Gnome Tweaks. Dobra, zobaczmy sobie tutaj na Gnome Tweaks. Gnome Tweaks, tylko jest problem, bo ja go nie mogę zainstalować. Gnome... No nie ma go, a spod konsoli tego nie postawię, więc g-, ekrany sieciowe, screencasting, no okej. Tetravex, ale mi chodzi o Gnome Tweaks. Mówią o Gnome Tweaks, to został poprawiony, tylko że go się chyba nie da tutaj zainstalować. Odpaliłem O B S a, przy okazji właśnie zainstalowałem O B S a. O B S odpalony jest z tego, jak to się nazywa, z Flatpaka oczywiście, no bo inaczej tutaj instalować programów się nie da w GNOME O S-ie. No i działa, działa, nagrywa, to jest oczywiście jak najbardziej, y, ten Pipewire i wszystko ładnie nam tutaj chodzi. Nagrania, ja sobie jakieś takie nagranie chyba z godzinkę, albo jak nie lepiej, że ja to sobie odpaliłem przedtem, dlaczego teraz to nie chce chodzić?
Mi się wydawało, zrobiłem.
No bo to by było dziwne, nie? No nagrać w O B S-ie coś, a nie ma kodeków tutaj, może kodeków brak.
Brakuje.
Zobaczmy sobie, Matroska, track jeden, H dwa sześć cztery, no to powinno iść teoretycznie. Dwie godziny, no, no dwie godziny się nagrywało. No i się nagrywało dobrze, a że się nie chce odtwarzać już to samo życie. No kodeków pewnie brakuje, taki, taki niestety, takie, taki system jest, nie do tych rzeczy.
Dobra.
Dobra, no to chyba szczerze mówiąc wszystko, co, co tutaj na razie zauważyłem, ogarnąłem i, i tak dalej, i tak dalej. Tu jest napisane właśnie o tych Gnome Tweakach, no sorry, no niestety wam tego nie pokażę. Do kompletu zostało to podobno ulepszone edytor tekstu Gnome. Co jeszcze? X D G, Desktop Portal otrzymał przeprojektowany selektor ekranu screencastu. Cokolwiek to kurde znaczy.
No i tyle dobrze.
Tyle, dobrze ludzie. Wielkie, wielkie dzięki za oglądnięcie. Dzięki za każde wsparcie łapkowe i czy tam inne i tak dalej, i tak dalej. No i co? Zapraszam do subskrypcji kanału. Kurde, muszę przestać chyba to powtarzać, bo to i tak nic nie daje. <laughs> Liczą się fajne materiały, sensowne materiały, a nie proszenie osoby, nie? E, w każdym razie dzięki, dzięki wielkie, do zobaczenia w następnym filmie. Gorąco pozdrawiam, Bartek. Peace, jak to mówi DistroTube.